Nie wiem jak wy, ale ja dość często podczas obrabiania zdjęcia natrafiam na dylemat, w którą stronę pójść z obróbką. Czy może zastosować duże kontrasty i wyraziste kolory, a może łagodne pastelowe barwy, ale za to w kwadracie, a może w ogóle czerń i biel. Na szczęście Lightroom jest wyposażony w narzędzia, dzięki którym można te dylematy łatwo rozwiązać. Jak wiadomo, Lightroom to program do edycji niedestrukcyjnej, czyli nie modyfikuje pikseli obrazu cyfrowego, a tylko zapisuje swoje własne parametry, za pomocą których wywołuje zdjęcie. Pierwszy sposób na wariantowość obróbki zasadza się na tym, że każde zaimportowane do Lightrooma zdjęcie ma swoją historię zmian. Można ją sobie prześledzić w module Develop na zakładce History. Oprócz przeglądania, historię można wykorzystać także do cofnięcia wykonanych kroków, czyli jest to takie undo, ale dostępne nawet po kolejnym uruchomieniu Lightrooma. Na podstawie historii można stworzyć tzw. snapshot, czyli zapis aktualnego lub wybranego stanu obróbki zdjęcia. Wystarczy kliknąć prawym klawiszem myszy na wybranej pozycji historii i wybrać z menu Create Snapshot. Snapshot stanu aktualnego można też utworzyć klikając na ikonie plusa na zakładce snapshot. Snapshot jest zatem pewnym wariantem obróbkowym. Mam utworzony jeden snapshot, teraz zmieniam zdjęcie, modyfikując zupełnie jego wygląd. Tworzę kolejny snapshot. I znów zmieniam zdjęcie na czarno-białe oraz modyfikuję kadrowanie. Kolejny snapshot. Warto takim zapisanym stanom zdjęcia nadawać czytelne nazwy. Ułatwia to późniejsze korzystanie z nich. Jeśli chciałbym wyeksportować pierwszą wersję obróbki, a nie tę ostatnią, po prostu klikam na odpowiednim snapshotie i zdjęcie powraca do tego konkretnego wariantu. Według mnie jednak o wiele ciekawszym i bardziej poręcznym sposobem na wariantowość obróbki są wirtualne kopie. To bardzo jasna i czytelna koncepcja. Mając zaimportowane zdjęcie, mogę utworzyć jego kopię, która fizycznie nie istnieje. Nie pojawia się żaden dodatkowy plik i nie zajmuje miejsca na dysku. Jest to tylko alternatywny zapis parametrów obróbkowych. Taką kopię tworzy się bardzo prosto. Zaznaczam zdjęcie i z menu kontekstowego wybieram odpowiednie polecenie. Create Virtual Copy. Lightroom wyświetla wirtualną kopię tak, jakby to rzeczywiście było osobne zdjęcie, chociaż oznacza je zagiętym narożnikiem, więc da się je odróżnić na pierwszy rzut oka od oryginału. Można by zapytać, cóż w tym takiego specjalnego? Ano to, że teraz mogę sobie taką kopię obrabiać tak jak oryginalne zdjęcie. A jak będę chciał, to znów mogę zrobić kopię i to nawet kopię kopii i potem znów i znów tyle razy, ile będę tego potrzebował. Możecie być ciekawi, dlaczego uważam, że ten sposób wariantowości jest lepszy od snapshotów. Między innymi dlatego, że można łatwo wyeksportować wszystkie warianty jednocześnie i nie trzeba cofać się do konkretnego wariantu z historii. Można też te warianty łatwiej przeglądać i porównywać ze sobą, na przykład obok siebie. Co więcej, da się wręcz przypisać takim kopiom osobne zestawy słów kluczowych, co w niektórych przypadkach może mieć znaczenie, na przykład jeśli mocno wykadrujemy jeden z wariantów i nie będzie widać niektórych obiektów wymienionych w oryginalnym zestawie słów kluczowych. Gdyby kogoś irytowało, że wirtualne kopie zajmują miejsce na ekranie, na przykład na pasku u dołu ekranu, Lightroom automatycznie tworzy tzw. Tak stos. Co można poznać po ikonce z liczbą zdjęć składowych? Wystarczy tę ikonkę kliknąć, a stos się zwinie do oryginalnego zdjęcia. Można ten sam efekt osiągnąć, klikając prawym przyciskiem na jedno ze zdjęć składowych i wybierając polecenie Stacking, Collapse Stack, a dla rozwijania Stacking, Expand Stack. Przy okazji stosów, można je też aplikować dla niezwiązanych ze sobą zdjęć. Wystarczy, że będą w tym samym katalogu. Wtedy zaznaczam je i z menu kontekstowego wybieram polecenie stacking Group into Stack. Obsługa jest podobna jak wyżej, czyli działają polecenia Collapse i Expand. Oczywiście stos można także zlikwidować poleceniem stacking Unstack. Ewentualnie można z niego usunąć pojedyncze zdjęcie, zaznaczając je i stosując polecenie stacking remove from stack To tyle. Do następnej części.